I witam ponownie w bardzo, bardzo długo oczekiwanej serii, którą przerwałem. No w sumie kolejna, czyli G T A Chinatown Wars. Zobaczymy, co my tu mamy do zrobienia. Już nie pamiętam. Oczywiście sobie musimy zmienić, bo głupia broń się nam chce do walki brać. I teraz tak, nie pamiętam, co mam zrobić. Zaraz chyba jakiś e-mail się włączy. Co tutaj jest? Ammunition? R P G? Czyżby nowa bazuka? Nie, nie, nie to, ale... Nie wiem, co to jest. Może kiedyś sprawdzę. Projekty... Ale kasiorki mam. Już dawno nie grałem, więc nie pamiętam. Dobra, nie, na razie nie będę brał R P G. Ponieważ mam obrotówkę, a jeśli kupię sobie... O, nawet dwa e-maile. A jeśli kupię sobie R P G, to mi obrotówka zniknie, a mi szkoda obrotówki. Dobra, naciskaj się. I jeszcze ty drugi. Grabarzu. I teraz muszę sprawdzić, bo mi się nie chce tak za bardzo lecieć, więc sobie sprawdzimy. Dobra, idziemy do literki R, czyli chyba grabarz to jest. Albo kapuściarz. Znaczy się nie kapuściarz, to jest R. Czyli Rocky Balboa. <laughs> Dawno nie grałem, nie mam wprawy. Trzeba to wszystko pokończyć. Się zaczęło cztery serie, to się tak ma. Nie wiem, czy dobrze słychać dźwięki z gry. Mi się wydaje, że chyba źle. A, dorypałem. Coś mi się wydaje, że źle. Dojadę, to zaraz tutaj coś zrobimy. Myślałem, że już gwiazdka zniknęła przez chwilę. Nie wiem dlaczego. Jakiś głupi odruch. Świetnie. Jedź, jedź, idzie za mną. Wysiadaj, wysiadaj. Dobra, udało się. Dobra. Może teraz słyszycie. Ach, muszę się jakoś przystosować pięknie. Znaczy się wysie... Ach. Wysiadkować się miałem powiedzieć, ale to nie ma takiego słowa pewnie. Może czasami trochę zmulać, bo jeszcze sobie włączyłem taki pewien program. Jak będzie zmulać, to najwyżej wyłączę. Na razie jest dwadzieścia osiem klatek, czyli dwie powyżej normy. Dwie poniżej, no. Czepiacie się szczegółów, później będziecie. Wsiadaj. Bierzemy dwie pukawki, bo jest najekonomiczniej, czyli Eco Power. Jak ktoś tam będzie chciał wiedzieć. Eco Power the best.
No a jak skończę, to może sobie Max Payne Advance zagram. Mam taką chęć. Chętkę. A G T A jest dość długie. Ciekawe, co nam zlecisz do roboty. Coś tam wyczytałem Sniper, ale szybko przeskakuję, bo nie chce mi się czytać. No. Aha, spoko. <laughs> Nie lepiej było pukawką? Aha, spoko. Celnijże se, kolego. Chińczyku. O, jest prąd. Najpierw psujemy, potem naprawiamy. Złota rączka. I co teraz? Sniper. A, snajperska broń. Macie na myśli. Co ja mam jak Spider-Man skakać po dachach, czy co? Znowu składanie. Dajesz. Celnijże se, no możecie już darować te sobie takie małe, małe takie przeciwności losu. No bez jaj, co wy wyprawiacie? No. Co jest grane? Myszka mi nie działa? Czy zmula? No, naładowałeś. I kogo my mamy załatwić? Na razie nie mogę przyspieszyć, jeśli o to chodzi. Zwracam honor, tak? Zaraz zobaczymy, czy ten honor jest godny. O, świetnie, nagrobek. Taki grabarz to jest coś. O kurde, czy ja mam go ocalić? Ne, no trochę nie fair. Okrążyło go tylu kolesi. Zapomniałem. No. Ta gra normalnie tak się czepia. Szybko, bo mi go zabije. Załatwieni? Nie, jeszcze jeden. Chodź tu. Gdzie ty jesteś? Wow, wow, to już jest przesada. Szybko, bo się cysterna leje. Będzie niefajnie. No, udało się. Nie! O Boże.
Pięknie. Strzelam normalnie jak pojebany. <laughs> Szybko, szybko, coś tu jest. O, pięknie, załatwiłeś za mnie robotę. Jeszcze? Wysiadaj z tego auta. Nie da się tak celować, bo oni latają we wszystkie strony. A jeszcze w dodatku muszę centralnie z góry celnąć sobie w nich. Czuję, że będzie powtórka misji. No, jeszcze? Dobra, chyba koniec. Super! Mission complete. My bierzemy sobie Ebony i nie pamiętam, jak się drugi nazywał pistolet Dantego. Pamiętam, że był Ebony i coś tam jeszcze. Sorki za to. Jeśli ktoś jest fanem Devil May Cry. Dobra. Kolejny e-mailik. E-mail. Od dziadka Pistona. <laughs> Biegnij. Oj nie, nie możemy ukraść samochodzika. Się policja nas uczepi. E, no tak, jak tak masz kraść. Dobra, nie to nie. Chodź tu. Kolejny czereśniaczku. Dawaj to auto. Mam nadzieję, że to nie będzie traktor. No, jest traktor, bo już słyszę po silniku. Ale w miarę jakoś szybko jedzie. Przeboleję to. Mam chyba dobry dzień. O, nawet strąciłem policję i nic się nie dzieje. Jakiś cud wielki. Nad naszymi oczętami. Mam chyba dobry dzień, bo za pierwszym razem misję przeszedłem. Teraz tak. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Czy to jest literka H? Tak, dobrze nas naprowadzasz. Bo ja wolę, wiecie, tam gdzie bliżej, to tam jadę. Żeby jakoś was nie zanudzać. W końcu. Się troszczę o was. Pokończę te wszystkie serie w końcu może. Ciekawe, ile jeszcze G T A mam do przejścia. Oczywiście musiałem się z-, rozgadać i zapieprzyć sprawę. Myślałem, że to policjant. Był. Ale się zbył. Tam jakiś... A, dobra, dealer był, ale już go olać. Kryzys jest, to niech narzeka. Znaczy się kryzysu już nie ma, ale co chwilę jakiś nowy wymyślają. A to kryzys, a to choroby. Jakieś epidemie, bla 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 i takie tam.
I właśnie. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tam jakaś teczka była, czyli dealer niedaleko. A tymczasem piston, dziadzio, coś nam zleci. Mnie to nie obchodzi. Ważne, czy płacą. Każdej misji się podejmę. Zresztą muszę. Nie mam nic do gadania. Najchętniej to bym to wszystko poprzyspieszał, ale ktoś może być chętny i to przeczytać. Ktoś lubi czytać, ja nie lubię. Dla mnie czytanie to strata czasu. Nie bierzemy limuzyny, bo pamiętacie chyba, jak to się skończyło ostatnio. Z jazdą limuzyny miałem ewakuować paru bandytów, a się skończyło na tym, że mnie złapali. Albo wybuch był, już nie pamiętam. I sobie idziemy. La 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 la. Może jakąś stację zmienimy. Może ta jest fajna. O! Ta jest fajna. Nie będę chwilę gadał, żebyście się nasłuchali. No, nasłuchaliście się? No to fajnie, ale zaraz. Dienzo not here. Aha, to mamy jakiegoś kropnąć, tak? Czyli Dienza nie ma tutaj. Jakiś mafiozo wenezuelski, hiszpański, czy jak się tam zwie. Dla mnie te wszystkie języki, te wenezuelsko, portugalskie, brazylijsko, coś tam, coś tam, różne te Hiszpany i inne takie. Dla mnie to wszystko jest podobne. Nie do odróżnienia. Tak samo te wszystkie chińskie krzaczki. O, jest! Ready Scar. Czyli auto Readiego. O, przejechaliśmy kogoś tam. O, będzie strzelanka w budyneczku. Fajnie by było chociaż parę misji takich, wiecie, w budynku. Tak jak w G T A San Andreas. W sumie G T A San Andreas jest parę mi-, parę misji w domku. No, śledzisz kogoś tam? Chińczyku? Czy Azjato? Wow. To były oczy prawdy. <laughs> Nieźle. <laughs> Nieźle, nieźle. Aż chciałem to przeczytać, co on tam pisze. O, Magnum. Będzie nieładnie. Wow, wow, wow. Dawaj, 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 dawaj. Czekaj, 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 czekaj. Czekajcie, czekajcie. Wiem z doświadczenia, że najlepiej jest autem to wszystko załatwić. I tak zrobiłem. Myślałem, że to broń jest. Dobra. Idziemy dalej. Bierzemy auto Denza. A nie, czekajcie, czekajcie. Tu jest dealer. Musimy sprawdzić, co on tam ma ciekawego. Pokaż, co masz. Się najpierw ja pokażę. Aha, nic ciekawego. No to na razie. Sam jesteś dziwka. Chamie, chamski łbie, ty. Jak masz takie kiepskie towary, to co mi tam zależy. Tak jestem bogaty. Ale warto by było zarobić. O, jeszcze jeden. Sorki, że tak, ale dawno nie grałem i się chcę trochę nacieszyć grą. Hello, hello, witam pana, panią. Nie masz nic ciekawego? Nie masz nic ciekawego? Nie masz? Tak? Nie masz nic ciekawego? To dostaniesz maczetą. Hahaha. Juhu. I masz za swoje. Conan Barbarzyńca wykonał dzieła zemsty. I mamy to gdzieś. Dealer nie chciał zapłacić. Nie chciał obniżyć ceny, to ma za swoje. A, tu jakaś bryka jest. Nie, mi się wydaje, że te bryki, które są na czerwono, co jakiś czas się pojawiają. To tak jakby mm, to była eskorta, tak jakby na przykład bank tam, wiecie,